Dzień dobry, szczęść Boże, cześć. Vere passum, czyli do końca nas umiłował, to tytuł mojej nowej płyty, która właśnie powstaje. Będzie to zbiór pieśni pasyjnych, zarówno tradycyjnych, jak i nowych. Muzyczna refleksja nad męką i śmiercią Jezusa jest dla mnie szczególna, ponieważ ilekroć ją wykonuję czy odsłuchuję, ciągle na nowo odkrywam Jego niewypowiedzianą miłość do każdego z nas, wyrażoną w wydarzeniu krzyża. Jeśli i dla Ciebie tematyka pasyjna nie jest obojętna, zapraszam Cię do wsparcia tej produkcji, której premiera zaplanowana jest na Wielki Post dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Szczegóły znajdziesz w opisie filmu. A oto fragmenty niektórych modlitw z nowej płyty. Zapraszam do odsłuchania.
Tam na wzgórzu wśród skał stary krzyż ongiś stał, symbol hańby, cierpienia i mąk. Ach, Jezu mdlejący, prawieś konający. Ta sama krew cię skropiła, która nas z grzechów obmyła. Na uleczenie ran dusz naszych, o mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia. Jam Cię wywyższył między narodami. Tyś mnie na krzyżu podwyższył z łotrami.